Świeca wołowa, czyli nietypowe cięcie z przedniej części tuszy wołowej. Zrobię ją na dwa sposoby i pierwszym z nich będzie pocięcie jej na tak zwane butcher steaks, czyli steki rzeźnika, bo podobno rzeźnicy często zostawiali sobie właśnie ten kawałek wołowiny. Klasycznie je usmażyłem i zobaczcie tylko, jak pięknie wygląda to w środku. Konsystencja jest dość nietypowa, nie jak zwykły stek, ale naprawdę mega, mega soczysta i bardzo delikatna. A drugi sposób to oczywiście wolne pieczenie, bo świeca wołowa jest naprawdę delikatnym mięskiem i świetnie się też do tego nada. Wkładam ją do naczynia żaroodpornego, dodaję kostkę demi-glace i piekę dziesięć godzin w stu dwudziestu stopniach, a oto efekt końcowy. Wygląda naprawdę pięknie i smakuje jeszcze, jeszcze lepiej. Świecy wołowej nie znajdziesz raczej w zwykłym markecie, ale na pewno znajdziesz ją na stronie steki kropka p l. No i jak już zdecydujesz się na zakup, no to oczywiście z kodem Carnivore, bo dzięki niemu otrzymasz dodatkową zniżkę. Yo!